Bota też potrzebujemy w sumie.
<laughs> Co?
Bo oni smoka zrobił.
W sumie to każdej linii potrzebujemy.
Nie, ale zastanawiam się teraz, czy...
Dobra, jestem gotowy.
Dobra, Agata?
Tak.
Bierzemy?
Bierzemy!
Bierzemy?
Boże, ale
Bierzemy!
Bierzemy?
śmierdzi
Bierzemy!
Bierzemy!
siebie.
Dobra.
A, ale co bierzemy?
Chuj ci w dupę.
Hmm.
Ej, jak to działa? Fajne to jest.
Nie wiem.
To jest skomplikowane jak jasny chuj.
To, to trochę takie gejowskie.
O nie, Kate wzięła tą, Kate.
Ej, fajnie, Aphelios i Senna na jednej linii. Co teraz się wydarzy?
Nawet się trzymamy za rączkę chyba, czy nie? Nie, smyramy się broniami.
Kurde.
Tutaj chcę odpowiednio.
Ej, wiecie co mi się bardzo podoba w tej postaci? Że ja mogę biegać, nie tracąc szybkości zmieniać broń.
Nie, ja nikogo nie...
Przestań.
Dobra, Kuba, ogólnie tak w dużym skrócie. Co ty robisz?
<laughs>
Patrz, robię to.
Witajcie, <laughs> ho, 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 uśmiechnięci ludzie. Zapraszam do miejsca, gdzie możecie pogaworzyć na nasz kanał Discorda. Ho, ho. Nie krępuj się i dołącz do społeczności uśmiechu. Ho, ho, ho. No, jak zostawicie lajka i komentarz, no i dzwoneczek, to też będzie dobrze. I pamiętaj, ziemniaki zawsze nas obserwują.
O kurwa.
O, widzę, że ganka tam macie.
Przeżyłeś tylko dlatego, że rozdałem złego skilla.
Chodź, mój dzielny saporcie, czeka nas przygoda.
Co? <laughs> Ale... O, dobra, to tylko postawię.
Miotacz ognia dzierżę.
Kusza!
Będę je ostrzeliwał. Widziałeś?
Tak, patrz na to. Myk!
O!
Nikogo.
Ale bot się mnie spodziewa.
Sypa nas tutaj farma.
O, już mam erkę.
Kurde.
Dobrze, Aga. Może pom- chcesz pomóc na bocie? Wykierować Kubę i Tomka?
A jaka się
No, chyba ja nie
Chyba nas
zrobiła farma?
bardzo...
podrywają, Tomek.
Kurde.
Uuu.
Wściekliznę ma.
Jak poderwać chłopaka w Summoner's Rift?
A, o, dobra, nieważne, znalazłem go.
Tu jest, ona się cofa.
Szczylowiatrem?
O tu.
Ej, to chodzi ci o Tomka, jak się naje?
Też może być. Co? Co ja powiedziałam?
<laughs> Bo spróbowałam się skupić na Dianie.
O nie.
Czemu mnie wyzywasz, jak się nie skupisz?
Cóż.
Ej, ja cię nie wyzywam.
O Jezu.
Obrażasz mnie.
Odruchowo już, mordo.
Tak przynajmniej by mi się przydało.
Nie oddam ci tego.
Karbi.
Co?
Wyłącz to dla wszystkich, bo zaraz się zesram.
O
Ale co?
O Boże, nagrałem to.
Boże, ale zmisowałam Erkę.
Nag...
Don't let your kids watch it!
To, nie interesuj się. Zrobili smoka, bo kurde boty tam tutaj nikt nie domaga.
Zrobili smoka.
Bo, boty nie domaga.
O, teraz bym poszła na mida, ale akurat byłam na bocie.
Chyba mi się to ciąg przyczynowo-skutkowy.
<laughs> Teraz...
Nieważne, nie pytaj.
Nie mam H P, nie mam skilla, a to oznacza tylko jedno. Jestem bogiem tej gry.
No i kurde, nie mogę.
Ale wyzywa nas.
Easy.
Ej, no bo potrzebuję was, żebyście mi pomogli robić smoki, tak?
To pomóż na...
Chciałbym coś zrobić?
Idziemy to, Tomek?
Tu. To jest jedyne, co mogę zrobić.
O kurde! Zabijesz? O, fuck. Ta Lux widzi, że
Ej, już w sumie... Kurde, ale oni są na low.
wiem, że są, ale to Lux!
Ja tam
Nie wiem, czy robi tego smoka?
Ojej, oj, Apheleleja dostał kopniaczkiem.
Pierdalaj.
O nie, mam problem u was z botem, bo tam jest Lux. Ja jej tak nie lubię.
Nie zadawaj pytań.
Co to było?
Dobra. Nie zadaję pytań.
No i tu nie wszedł.
Kurwa, nie ten guzik nacisnąłem znowu.
Bierzcie te miniony.
Cały czas mi się my, myli mi się guzik do zmiany broni z guzikiem umiejętności. Jaka ta postać... Mówią, tak się tą postacią dziwnie gra, że to, już, to jest aż fajne.
Naprawdę? Boże.
Naprawdę. Mimo tego, że przez te pierwsze gry naprawdę no, myli się cały czas ten guzik, przynajmniej dla mnie, nie? Naprawdę fajnie się tym gra, bo to jest zupełnie inne doświadczenie, no jakbym grał... Jakbym nie grał w Lola.
Albo się cofnęła pewnie.
O kurwa, ale ja tam widzę tego, tego warda tutaj, patrz, patrz tu, patrz tu.
Dawaj, tepaj, tepaj, tepaj.
Tylko czekaj, Trinity Force kupuję.
Dajesz, bo potrzebujemy cię.
Staki. Daj mi ją zestakować, proszę.
Dobra.
Nie.
Dzięki, Tomek.
<laughs>
Dobra, ja...
Patrz, chodź, coś ci pokażę, Kubo, teraz. Weź na mnie kamerę na chwilę.
Czekaj, bo robię tego kraba.
Weź szybko.
Dobra, już się cofam gdzieś tam, żeby nie szedł daleko.
No i patrz.
Kurde, ta Diana dzisiaj Aga... O, ale spuszowała się.
O nie, wbili we mnie dużo.
Uuu.
O nie, lub.
Uuu, ale przypał, nie grało się.
Nie zastosowaliście. Przypał, no faktycznie.
Ej.
Lubię Lux! Ban Lux idzie później.
Kubuś, za trzy, dwa...
A.
Nie, to nie Kubuś.
No wbijaj!
Shielduj Kuba od razu. Właśnie.
Ja zshieldowałem, ale na ile to pomoże?
Bardzo pomoże. Czy robisz solo pentę?
Dobra, nie.
Czy ty robisz solo pentę?
Idę po nich, czekaj.
No nie, bo uciekają.
Nie, to już nie złapiesz i tak. Czy w sumie?
O Boże, ja się aż zagapiłam.
Kurwa.
Podlazłam tam.
Chase'owanko! O nie, nie ma penty!
Unofficial penta! Unofficial penta!
Slow penta!
Czemu nie? A, za wolno.
Tak. Ale unofficial jest!
Dobra, robimy barona.
Mm.
Mek, pięćdziesiąt golda.
Uuu.
Dobra.
Skąd miałeś te punkty?
No bo nastakowałem.
Otwieraj.
Ja chcę sobie jakieś jeszcze fajne ikonki ogarnąć.
Sweeper Alistar.
Ulepsz!
Dawaj.
Muczący Ali!
O, Agata ma nową Sorakę! Agata ma nową Sorakę!
Ona jest cudowna! Akurat tą!
Co? Coś co?
Aga wydropiła Sorakę nową.
Jezu, jak ja się cieszę! Ja ją chciałam
Kuba!
Tą nową,
Ej, Kuba.
bardzo!
legendarkę.
I to jeszcze tą nocną!
Kuba.
O Jezu!
Co?
Trude meczeko.
O kurwa.
Ale warto było! Daj buziaka, kochanie!
Teraz też mnie boli, że nie mam na jackpota, nie?
No, a ile?
Tobie to jest za dużo R P.
Nie.
To jest R P.
I cyka ten nasus. Kurwa mać.
Boże, widzisz tę kamerę?
Zostaw mnie.
Ona jest najgorsza. Same, same to poruszanie nie jest, ale ta kamera, która idzie za szybko w porównaniu do tego, co się dzieje
Bum!
Proszę cię, easy.
na ekranie, to jest koszmar.
O, szkoda, że nie trafiłem.
I bardzo dobrze.
I to teraz mi się nie opłaca brać ciastek na ten, ten. W ogóle złe runy wzięłam w takim razie.
Pamiętaj, teraz Stillmana wraca na pasywce.
No właśnie o to chodzi.
Teraz atak speed dajesz yy, całkiem spory.
Ej, wy się kurwa śmiejcie, ale ja gram nią. Ja, ja, ja ją i gram z tym, z Rapid Fire Cannonem. To jest bardzo dobry build.
No nie opłaca mi się ciastek.
Nie, ja pierdolę.
Proszę cię, co tu się dzieje?
Zeszedłem w.
O nie, ale zjebałem. Myślałem, że przez tą jego ścianę mogę przeskoczyć, ja się zatrzymałem na niej.
<laughs>
Ona. Wiecie, już ja testuję gry i szukam bugów, więc już myślę w innych kategoriach.
A no tak, zboczenie. <laughs> Zboczenie zawodowe.
<laughs>
Ja już wiem, jak bugować gry szybciej.
Tak zrobić?
Flash śmierci.
Kurwa, chciałem jeszcze zastakować.
Ty patrzy, gdzie on jest? Ja chcę ultować go, taki, gdzie on kurwa poszedł?
Mam pomysł!
Ciastka poro. Gdzie jest jakiś poro? Tu jest poro!
Aga, skacz na klona!
Ka karmcie go!
No, karmić, karmić poro.
Poro karmcie, tutaj.
Ale skacz na klo...
Karm Poro!
Obijaj, obijaj Lucjana.
Emilka też. Tu jest Poro, trzeba go nakarmić w tej chwili. Karmcie go.
No.
Już nakarmiłam.
Tu. Zostawcie go.
Też chcę go nakarmić. Czekaj, bo ten drugi skurwol przyszedł.
Wardem.
Tu pod wieżą przeciwnika. Przejęli go.
Trzeba go odzyskać.
Musimy go odbić. Biegnę drużyno.
Haha, nie ma.
O nie!
Ała.
Daj jeszcze Milka, wierzę w ciebie.
Aga, w ciebie wierzę. W końcu dwunastego grudnia ma być poradnik, jak przegrać wygraną grę.
Kuba zdąży może wstać.
No ale było blisko. No nic, nic już nie zrobi.
A?
Bo się wyjebaliście jak debile, kurwa, jak nie wyjebaliście.
No.